No kochani, witam Was na horoskopie tygodniowym. Słuchajcie, zaczynamy od baranka. <clears throat> Tutaj, jak zawsze. I słuchajcie, kochani, to jest taki tydzień trochę intensywny, jak powiedziałbym, kochani, tej energii do działania tak naprawdę. Macie czas, że możecie tutaj podchodzić do życia z większą ekstrawagancją, polotem, zabłyśnięciem w otoczeniu tutaj tak samo. Tydzień, kiedy łatwiej będzie Wam uzyskać atencję, uwagę tutaj innych ludzi, tak, otoczenia tutaj tak samo. Inni mogą Was bardziej też zauważać, jednak uważajcie na przekraczanie po prostu granic międzyludzkich w tym tygodniu, tak czy owak. Kochani, aspekty tutaj między Uranem a Księżycem tutaj tak naprawdę będą tutaj poruszały Wasze kwestie materialne dosyć niepokojąco. I ten tydzień może przynosić trochę niestabilizację w Waszym gruncie tutaj finansowo-materialnym. Warto, kochani, tutaj pewne jakieś takie ryzykowne poczynania uważam, że odpuścić sobie tutaj. W tym tygodniu będziecie starali się i tak bardziej uciekać w kierunku trochę samotności, introspekcji, izolacji od otoczenia, tak samo tutaj. Ale kochani, ten tydzień może powodować u Was intensywne, impulsywne decyzje, a rzeczy, które uważaliście, że są stałe, pewne, mogą być tutaj, okazać się, że nie do końca pewne, nie do końca po prostu konkretne tak naprawdę. To jest tydzień, kochani, tutaj, <clears throat> w którym musicie bardzo uważać, jakie kroki podejmujecie po prostu, tak, tutaj, bo możecie dać się po prostu ponieść i to za bardzo. Kochani, zachowajcie otwartość tutaj, tak, trochę luz i tak naprawdę w tym tygodniu warto się skupić tutaj na takim odpowiednim podejściu tutaj do odpoczynku, do relaksu, kontra do życia tutaj na przykład zawodowego. Mimo wszystko tydzień jest taki naprawdę z przytupem dosyć energetyczny. Dobra, jeśli chodzi tutaj o byka, byki, słuchajcie, to jest tydzień, kiedy tutaj będziecie się całkowicie koncentrować na sprawach tutaj zawodowych, materialnych tutaj. Wasza patronka Wenus jest w znaku lwa. To będzie Was skłaniało cały czas do podejmowania nawet czasami egocentrycznych tutaj decyzji, tak, ale ostatecznych, większego rządzenia tutaj, tak, dyrygowania, większej bezpośredności, tak. Tu będzie duże bardzo skupienie tak naprawdę na Was. Tydzień pełen pomysłów tutaj tak samo. A Merkury, który sprzyja Wam, będzie sprzyjał Wam, kochani, tutaj w bardzo właściwym, mądrym, logicznym planowaniu Waszych przedsięwzięć, Waszych dodatkowych działań, tak. To może Wam po prostu bardzo tutaj sprzyjać. Mimo wszystko, jeśli chodzi o samopoczucie tutaj, czy relacje międzyludzkie, może być słabo, pojawia się niepokój, tak, napięcie tutaj, nerwowość w tym tygodniu zwiększona bardziej niż zwykle tutaj, utrzymanie spokoju tutaj, tak, czy zdrowego rozsądku w kwestiach partnersko-towarzyskich może być trudne, a czasami nawet niewykonalne tutaj, tak samo, kochani, tutaj. W tym tygodniu może przyjść do Was jakieś niespodziewane wydarzenie, którego nie braliście pod uwagę, które bardzo dużo rzeczy Wam skomplikuje i to może być taki tydzień, którym mimo dobrego planowania, tak, że jakoś po prostu udaje Wam się wszystko fajnie ogarnąć tutaj, może się pojawić po prostu tutaj problem z wywiązywaniem się z różnorakich po prostu zobowiązań. Musicie na to, kochani, tutaj bardzo mocno też uważać. Energię do działania tej, kochani, w tym tygodniu też będziecie mieć. Zwiększy się trochę Wasza też motywacja tutaj do osiągania swoich celów.
Tutaj i to jest tydzień, w którym uważam, że przestaniecie też się bać podejmowania jakiegoś po prostu tutaj ryzyka. Trzeba też, myślę, kochani, tutaj tak samo przeanalizować dotychczasowe swoje wartości w życiu, na co oczywiście będzie też, kochani, tutaj na to moment w tym wypadku, kochani. Trzeba się skupić na swoich bardzo celach, a te cele tutaj, tak, nowe plany i strategie na koniec tygodnia u Was powinny przyjść. Jeśli chodzi tutaj, kochani, o <clears throat> teraz bliźniaka, to jest tydzień pełen możliwości. Wy macie duże powodzenie, asertywność, ekspansję, tak? Macie łatwość, kochani, tutaj też przeforsowywania swoich celów, załatwiania swoich spraw po swojemu, po własnej myśli, tak? Wy po prostu tutaj chcecie, tak samo. To jest tydzień lepszych promocji, lepszych okazji, tydzień dobry nadal do rozwoju, do rozwijania swoich jakichś takich pasji, tak samo, kochani, tutaj. Nadal Słońce i Wenus jest w znaku Lwa, co sprzyja oczywiście okazjom tutaj, tak? Większemu powodzeniu, jeśli chodzi o kwestię miłości, poznawania nowej osoby tutaj tak samo. I generalnie to jest tydzień, który może Was skłaniać, żeby w kwestiach miłosnych ruszyć całkowicie nowym kierunku tutaj i bardziej po prostu się też tutaj, no rzeczywiście zaangażować tak samo, kochani, tutaj, tak? Na to będzie też dobry oczywiście tutaj czas. To jest tydzień, uważam, że u Was pełen ekscytacji tutaj, mimo tak naprawdę, że Merkury tutaj jest w Pannie, może trochę komplikować Wasze tutaj plany i możecie mieć taką trochę lekcję do przepracowania pod tytułem takt i dyplomacja, która może trochę w tym tygodniu u Was szwankować. Dużo będzie tutaj niespodziewanych tej emocji, ale energii, motywacji, tej tak siły do różnych zadań, tak, do samorealizacji Wam na pewno tutaj nie zabraknie. Jednak musicie być gotowi na niespodzianki i nie pozwólcie, żeby różnego rodzaju tej sytuacje, wymagania Was po prostu przytłoczyły. Tak naprawdę, kochani, tutaj. Mimo wszystko to jest taki nadal jeszcze czas, kiedy Wy możecie być trochę zniechęceni tym życiem, ale teraz macie siłę przewagi, macie większą tutaj odwagę, żeby generalnie uzyskać to, czego po prostu chcecie. To jest, kochani, tak czy jak tak powiedziałem, ekscytujący tydzień i mimo wszystko tutaj warto w tym tygodniu korzystać z pomyślności i rozwoju, bo mimo wszystko tutaj summa summarum te plusy, te pozytywy tutaj, ten power tego tygodnia jest u Was bardziej tutaj oczywiście zauważalny. Na pewno tutaj dużo będzie u Was też determinacji. Bardzo. I to jest, kochani, bardzo dobry też czas, żeby generalnie po prostu o coś zawalczyć. Jeśli chodzi tutaj o Raczulisia, <clears throat> Raczuliś, to jest tydzień tak naprawdę wielu zmian i wielu po prostu wyzwań. Wasza atmosfera wokół Was będzie bardzo ożywiona. Wy, co ciekawe, możecie się skłaniać tak naprawdę tutaj cały czas na sprawach materialnych, w tym mimo wszystko tutaj. Jest ryzyko pewnej niekonsekwencji, nad którą wy musicie pracować po prostu w waszym codziennym tutaj życiu w tym tygodniu bardzo mocno. To, że, kochani, urok osobisty, większa pewność siebie tutaj, tak, czy to, że generalnie no, możecie tutaj bardziej być zauważani przez otoczenie, może wam sprzyjać.
To może Was trochę po prostu mimo wszystko tutaj nie zadowalać, tak? Bo malejący, kochani, tutaj generalnie księżyc będzie sugerował pewien rodzaj niepokoju, napięcia i możecie mieć wrażenie, kochani, że nie jesteście w stanie podołać pewnym rzeczom, tak? Tym bardziej, że planety są w Waszym drugim domu, możecie mieć trochę mimo wszystko niepokoje właśnie o kwestie materialne, tak naprawdę, kochani. Jest ryzyko tutaj trochę rozproszenia w tym tygodniu dosyć mocno. Kochani, jakiś nieprzewidywalny zwrot akcji, genialny pomysł w tym tygodniu powinien u Was też się pojawić tutaj tak samo. I jest ryzyko po prostu jakiegoś jednego poważniejszego trochę konfliktu. Z racji tego, że Księżyc utworzy koniunkcję z Uranem i z Marsem w tym tygodniu, to może być znaczące. Mimo wszystko, kochani, brak konsekwencji, takie trochę zdezorganizowanie cały czas może Wam po prostu tutaj służyć, tak? Dlatego, że Wy macie cały czas etap uwalniania się tak naprawdę od starych wzorców, przekonań, schematów i to jest niezbędne po prostu do dalszego progresu, do dalszego po prostu tutaj rozwoju waszego. Tak czy siak, kochani, Księżyc będzie już wkrótce tutaj w Nowiu, w Lwie. To będzie moment, kochani, na nowe początki tutaj, zwłaszcza jeśli chodzi o miłość i kreatywność, ale dla Was to może być nowy początek właśnie w kwestiach tutaj materialnych i podejścia do swoich wartości finansowych, mimo wszystko. To jest tydzień dosyć taki ekscytujący tak naprawdę tutaj i próby trochę waszego dostosowywania się po prostu do ludzi, do otoczenia i do tego, jak sobie radzicie po prostu, gdy jesteście w centrum tutaj uwagi. Warto być w tym tygodniu mimo wszystko bardziej otwartą osobą na nowe doświadczenia, nowe możliwości, bo to bardziej po prostu może Wam tutaj sprzyjać. <clears throat> Dobrze, jeśli chodzi tutaj o lwa, kochani, słuchajcie. Cały czas macie tutaj tydzień i w sumie miesiąc i dalszy po prostu rok, żeby skupić się bardziej na swoich takich marzeniach, tak, tutaj. Ilość okazji, tak, ilość ułatwień może Wam w końcu zacząć tutaj bardziej po prostu schlebiać, sprzyjać, tak. Tutaj to jest tydzień pełny optymizmu, tak, entuzjazmu, polotu. Wasze relacje w miłości, przyjaźni tutaj, tak, w towarzystwie są teraz naświetlone bardzo pozytywnym tutaj światłem tak naprawdę. Jeśli chodzi o miłość, romantyzm, szukanie, poznawanie ludzi, spotkania takie towarzyskie, to to wszystko może tutaj być dla Was bardzo po prostu też pozytywne. Tutaj jedynie, kochani, mogą być u Was trochę takie coś, że będą jakieś tutaj no, nieoczekiwane nawet poznawanie nowych ludzi, nowe sytuacje, nowe możliwości, tak? Ale u osób, które na przykład prowadzą taki sposób życia czy bycia taki rutynowy bardzo, no mogą być jedynie po prostu jakieś te niepokoje tutaj i takie po prostu trochę komplikacje planów. Tak czy siak, możecie poczuć dużą bardzo potrzebę, żeby przemyśleć, tak, dokąd zmierza wasze życie w tym tygodniu, tak czy siak. To może, kochani, tutaj być głównie tutaj zaznaczone. Nów Księżyca w waszym życiu od 4 sierpnia otwiera taki nowy rozdział, nowy etap, że możecie zaczynać po prostu dużo, dużo rzeczy po prostu z czystą kartą. Tak naprawdę. To nie jest, kochani, zły tydzień, ale to jest doskonały czas na nowe po prostu inicjatywy, czy po prostu stawianie sobie większych tutaj wymagań tak naprawdę, kochani, od siebie, bo to może dla Was być bardzo tutaj dobre. <clears throat> Zwróćcie, kochani, też oczywiście uwagę Na to, czego wy pragniecie, a niekoniecznie to, czego po prostu chcą od was inni. To będzie też prawidłowe tutaj podejście. Jeśli chodzi tutaj o panienkę, słuchajcie, kochani, to jest taki tydzień, który musicie zwrócić rzeczywiście tutaj zwrócić uwagę na większą po prostu tutaj równowagę, tak, tutaj. Wy dzięki Merkuremu tutaj w waszym znaku macie lepszy czas do planowania, organizowania, liczenia, kalkulowania. Możecie być bardziej wygadani, wasze rozmowy, wasze negocjacje będą bardziej łatwiejsze niż do tej pory tutaj. To się może lepiej tu oczywiście też układać. Tak samo, więc to jest rzeczywiście ok. Generalnie kwestii pracy, sprawy zawodowe mogą przynosić wam korzyści tutaj. Jedynie, kochani, jest zalecana duża u was ostrożność w weekend, jak będziecie podejmować jakieś radykalniejsze czy większe decyzje. Wtedy trzeba po prostu uważać. Tydzień ułatwi wam generalnie stawienie fundamentów pod takie większe, trudniejsze po prostu zadania, ale tydzień może być pełen u was organizacji, tak naprawdę. Mimo wszystko organizacji. Planety skłaniają was mimo wszystko, żeby wyjść trochę z cienia, być może z samotności, z introspekcji tutaj i przepracować też jakieś swoje wewnętrzne lęki, klatkę, obawę. Tak naprawdę. To będzie też, kochani, tutaj u was, uważam, że kluczowe. Tak czy siak, kochani, tutaj to jest dobry tydzień, żeby poniekąd zresetować swoje cele i ambicje tutaj. Zrobić sobie taki research, co udało się osiągnąć, czego nie udało się osiągnąć, czy zrealizować w poprzednich miesiącach czy latach i generalnie postawić sobie nowe wymagania. Dlatego, że, kochani, tutaj będzie taki nów, który będzie was skłaniał, kochani, żeby tu zacząć po prostu całkowicie coś nowego. W tym tygodniu warto po prostu sobie uświadomić, że nie ma tutaj dla was też poniekąd rzeczy niemożliwych i warto realizować, skupiać się na tym, czego pragniecie, a nie na tym, czego po prostu najnormalniej w świecie nie chcecie albo po prostu nie pragniecie. To będzie tutaj dla was, kochani, generalnie po prostu kluczowe, tak naprawdę. Niektórych z was może przytłaczać jedynie mimo wszystko, jakby to powiedzieć, samotność tutaj. I uważajcie na większe ryzyko po prostu wypadków, kontuzji w tym tygodniu, bo takie mogłoby się tutaj rzeczywiście zaznaczać. <clears throat> Dobrze, kochani, robimy teraz tutaj, słuchajcie, druga część tutaj, waga. Zaczynamy od wagi tutaj i słuchajcie, to jest tydzień tak naprawdę, który ma dosyć duże wsparcie dla was w końcu. Tutaj rzeczywiście atencja, aprobata otoczenia, wasze życie towarzyskie może po prostu być bujne, tak? Może rozkwitać. To jest dobry tydzień na wszelkie schadzki, imprezy, spotkania, nawiązywanie znajomości tutaj, tak? Jeśli chodzi o romantyzm, tak samo tutaj, tak rzeczywiście. To będzie ok, tak? Generalnie tydzień wam bardzo sprzyja tutaj, daje wam dużo ułatwień w samorealizacji. Wasze relacje z otoczeniem powinny ulegać cały czas tak na razie po prostu poprawie, tak? I powinny po prostu robić większy tutaj progres, mimo wszystko tutaj. Takie coś też się może oczywiście tutaj pojawić. I kochani, słuchajcie. <clears throat> To jest tydzień, który jest dobry, żeby poznać też jakąś nową osobę do relacji, nową osobę tutaj też do związku, tak samo tutaj. Jedynie po prostu emocjonalnie możecie mieć jakieś tutaj momenty, że pojawią się przed wami jakieś tam nieoczekiwane wyzwania, ale tak czy siak ten tydzień jest, kochani, tutaj bardzo ciekawe towarzysko, tak? Zapowiadając się bardziej ekscytująco niż zwykle i w tym tygodniu można łatwiej niż zwykle wyjść też oczywiście z marazmu. Warto byście byli po prostu bardziej otwarci na wszelkie propozycje, jakie w tym tygodniu do was tutaj oczywiście mogą przyjść. A nów w lwie przyniesie tutaj u was, kochani, nowe cele, a nawet nowe, uważam, że tutaj po prostu ambicje i warto wtedy wyjść z jakąś inicjatywą, która po prostu was tutaj by też mogła bardziej intrygować tutaj. Tak samo, kochani. Tydzień, w którym możecie być może będziecie musieli tak naprawdę nauczyć się cierpliwości. To może być, kochani, też taką rzeczą, która tu będzie po prostu bardzo, bardzo ważna. Tydzień, w którym może się pojawić dla co niektórych z was jakieś wyzwanie, którego się nie spodziewaliście. Jeśli chodzi teraz o Skorpiona, tutaj, dobra. I słuchajcie, drogie skorpiony. To jest tydzień, który rozpoczyna się bardzo silnym akcentem na waszą karierę. Kariera, ambicje teraz może was najbardziej to oczywiście też napędzać, jednak to jest tydzień, który może nieść u was liczne przeszkody, albo nie daj Bóg napatoczy się dużo osób, ludzi, czy w partnerstwie, czy w towarzystwie takich wam nieprzychylnych, nieprzyjaznych, z którymi nie warto wchodzić w jakieś, kochani, tej interakcje tutaj. To jest tydzień, kiedy możecie mieć więcej waleczności, więcej odwagi, więcej agresji być może, tak, żeby prezentować swoje możliwości. Jednak tutaj już od samego początku może pojawić się dużo po prostu lęków, niepokojów, nawet o swoją po prostu pozycję. Wasze emocje będą bardziej intensywne niż zwykle i to może być generalnie, kochani, dla was duży po prostu problem. W tym tygodniu możecie mieć nawet poczucie nieszczęśliwości, niepokoju, ale również wzmożonej po prostu bardzo tej agresji, więc musicie uważać po prostu tutaj do pochopnych jakichś, kochani, tutaj też pochopnych działań, pochopnych też, kochani, tutaj kroków. Tydzień, który może was inspirować, czy nie warto po prostu pójść w inną drogę, tak? Inną drogą, innym sposobem, w innym kierunku, tak? Tutaj zacząć robić też coś poniekąd może tutaj nowego, to też może być dla was ważne. Natomiast generalnie tydzień, jeśli chodzi o takie trafne przemyślenia, analizowania swojego życia, tak? Taką autorefleksję, mimo wszystko może tutaj być poniekąd dobry, tak? Tydzień, w którym łatwiej może wam być, co ciekawe, skupić się na tych szczegółach, tak? Lub po prostu zwrócić uwagę też na takie po prostu sprawy, które na przykład ignorowaliście w ostatnich po prostu dniach czy tam tygodniach. To może być też kluczowe. Generalnie sam Pluton, że jest we wodniku, skłania was po prostu, żeby przeanalizować swoje zasady oraz oczywiście swoje tutaj wartości. <clears throat> To też będzie, kochani, tutaj miało duże po prostu znaczenie. Generalnie tydzień może Was skłonić, że postanowicie sobie dać większe wyzwania, większe cele i mocniej niż zwykle postawicie na swoje po prostu ambicje tutaj zawodowe. Bo to jest, kochani, taki tydzień, że warto tutaj zadbać głównie o samorozwój i swoją tak samo tutaj transformację. To może być generalnie, kochani, tutaj też kluczowe. Natomiast tak czy siak, w tym tygodniu głównie kariera tutaj, walka o swoje rzeczy będzie dla Was najistotniejsza. Jeśli chodzi tutaj o Strzelca, kochani, to jest tydzień wiele po prostu takich ciekawych, energetycznych zmian. Czy samopoczucie, tak, tutaj, czy wasze codzienne życie, to powinno być o wiele łatwiejsze tak naprawdę. Słońce, Wenus jest w lwie, a to będzie was napełniało cały czas pozytywną energią, tak, dobrymi fluidami, większą też oczywiście tej pewnością siebie, większym entuzjazmem tak samo tutaj, w tym wypadku. Czasami to jest nawet, że możecie tak się wyrywać, że możecie się nawet wyrwać po prostu do nowej relacji, tak, do szukania porywów serca. Tutaj, jeśli chodzi o to, planety będą was oczywiście pod tym kątem bardzo też oczywiście motywować i skłaniać was tutaj do tego wszystkiego. To będzie dla was bardzo tutaj ważne. Możecie się za bardzo pospieszać nawet z różnymi decyzjami, z różnymi krokami. I tutaj wymagane było, co ciekawe, ale będzie wam trudno to osiągnąć, tak, żeby tak chłodno, analitycznie podejść, kochani, tutaj do różnych po prostu tutaj kroków. Tydzień, w którym możecie poczuć większą pewność siebie, większą odwagę, większą asertywność i mieć więcej, kochani, tutaj mocy do realizowania swoich celów, tak, swoich pragnień tutaj, tak samo, kochani, tutaj, rzeczywiście. W zrozumieniu też swoich potrzeb, to wszystko ułatwione powinno być w tym tygodniu. Starajcie się być otwarci o wiele bardziej na nowe doświadczenia, na nowe metody tutaj tak samo, bo to jest taki tydzień, kochani, który ułatwia przełamywanie, kochani, struktur, barier, tak, co ciekawe. Jest ryzyko jedynie może, że w waszych planach mogą być lekkie rozterki i że niektórzy mogą nie do końca po prostu rozumieć wasze dalsze kroki, wasze poczynania. Jedynie ta komunikacja, to planowanie takie tutaj wasze w tym tygodniu, no to by mogło być trochę po prostu bardziej utrudnione, bardziej też skomplikowane, że są jakieś pomyłki w ocenie sytuacji tutaj tak naprawdę, czy trochę być może powierzanie zadań nieodpowiednim ludziom. Na to powinniście tutaj bardziej oczywiście zwrócić też uwagę w tym wypadku. Ale tydzień mimo wszystko jest dla Was naprawdę, uważam, że bardzo korzystny. Taki lepszy czas się zaczął dla Was. Dobra, jeśli chodzi tutaj, kochani, o Koziorożca, to jest, kochani, taki tydzień ekscytacji, trochę niepokoju tutaj. To jest taki tydzień, kiedy Wy możecie skupić się bardziej po prostu też na sobie, tutaj tak samo, I tak naprawdę to jest taki tydzień, że możecie sobie postawić zbyt wysoko poprzeczkę, tak? Być osobami bardziej ambitnymi, jeszcze więcej, jeszcze mocniej, jeszcze dalej tak naprawdę tutaj. Niezależnie o co tutaj, kochani, wam tutaj chodzi, czy o co zabiegacie, w tym tygodniu możecie, kochani, mieć wobec siebie jeszcze wyższe wymagania, bardziej po prostu niż zwykle. Tak samo, kochani. Merkury sprzyja waszym układom międzyludzkim, waszej organizacji bardzo tutaj mocno. Tak samo, jedynie mogą być jakieś pewne po prostu napięcia, możecie mieć takie momenty zwiększonego oczywiście pesymizmu, tutaj przesadnego zamartwiania się tak naprawdę, ale to jest taki tydzień, w którym po prostu walka o swoje jakieś tam cele tak samo u was będzie też oczywiście bardzo, bardzo tutaj też pozytywnie zaznaczona, tak samo. Tutaj, kochani, uważajcie jedynie na takie trochę zamartwianie się nieuzasadnione o swoje poczucie bezpieczeństwa, czy jakieś tam troski, które mogą się okazać zupełnie zbyteczne, tak? I w ogóle nawet nieprawdziwe, bym się tutaj mógł, kochani, pokusić. Kochani, tak czy siak, to jest tydzień, w którym możecie się w końcu skonfrontować z jakimiś ukrytymi lękami, strachem, stratami, tym podobnymi rzeczami, kochani, tutaj. Z tym jedynie może być jakiś większy, kochani, tutaj oczywiście problem. To jest taki tydzień warty, to jest taki tydzień może inaczej, tydzień dobry do nowej energii, do entuzjazmu, do rozpoczęcia też takiego nowego rozdziału w swoim życiu ogółem, ale to jest tydzień taki, który może być pełen wyzwań, ale dacie radę, bo pojawi się duża bardzo też determinacja tutaj tak samo. I to jest taki tydzień, jakbyście chcieli po prostu więcej od tego życia po prostu uzyskać i więcej będziecie po prostu chcieli tutaj oczekiwać. Tydzień jest dobry do takich diametralnych nawet zmian po prostu w waszym życiu, tutaj tak samo. Kochani, jeśli chodzi teraz o wodnika. Wodnik. <clears throat> To jest, kochani, tydzień nadal, który będzie obfitował u was w wiele zmian, w kształtowaniu się u was trochę takiego nowego spojrzenia na wasze życie osobiste do tej pory, które prowadzicie tutaj. Pluton w waszym znaku cały czas, kochani, może wam różne rzeczy, kochani, zabierać, bądź odbierać, bądź od was odsuwać, żeby generalnie po prostu zrobić miejsce na nowe rzeczy, tak? Cały czas ten proces u was oczywiście będzie nadal tutaj tak naprawdę trwał, to będzie bardzo istotne tutaj. Poczucie jedynie takiego trochę zwątpienia po prostu, tak? U niektórych wodników może cały czas być obecne pod tytułem to chyba nie ma sensu, może czekam na coś, co nigdy nie nadejdzie. Takie przemyślenia życia trochę u was takie aż z nadmiarem mogą się oczywiście po prostu pojawić. W tym tygodniu będzie rzeczywiście u was też jakiś silny impuls do działania tutaj tak samo. <clears throat> Tydzień, który może być dobry do aktywności też sportowej, czy jakichś takich radosnych spotkań z bliskimi. Ja nie wiem, nie chciałam się z kimś spotkać i tak dalej. To tutaj rzeczywiście może wam przyjść taka inicjatywa, że o teraz ja mam ochotę, chcę się z kimś widzieć, chcę się z kimś spotkać. To będzie też, kochani, tutaj też bardziej zaznaczone. A z tego, że Uran jest w byku, nadal możecie mieć taką większą odwagę niż zwykle do podejmowania takich śmielszych, kochani, decyzji finansowych, zwłaszcza jak jesteście wodnikiem z trzeciego dekanatu. Tutaj tak samo. <clears throat> Uważajcie, kochani, ty jedynie <clears throat> na nadmierną po prostu ilość konfliktów na sam szary koniec tego tygodnia tutaj. I uważajcie, kochani, że słowa, które wypowiecie na koniec tygodnia, kochani, jakiekolwiek by one nie były, już nie będzie można po prostu ich cofnąć i z pewnych rzeczy się wycofać. Dlatego uważajcie na ryzyko na sam koniec, kochani, tej tygodnia. Generalnie to jest tydzień nadal, kochani, trochę pełen zmian, pełen dynamicznych autorefleksji, zmienienia się trochę waszego podejścia tutaj do życia, ale to jest, kochani, tak naprawdę czas, etap, trochę cykl dla was, jako dla wodników, który będzie was, kochani, skłaniał do zupełnie innego podejścia do życia. I to będzie bardzo ważne, kochani, dla waszej przyszłości, dla waszego rozwoju ogółem. Jeśli chodzi teraz o ryby. Słuchajcie, ryby, wy macie taki tydzień trochę ciągłej takiej transformacji tutaj, ciągłych trochę takich wyzwań, że ciągle po prostu jest coś. Tydzień, który może was trochę nawet emocjonalnie tak naprawdę przytłoczyć, postawić was trochę bardziej tutaj do pionu. To może tutaj być bardzo też, kochani, tutaj istotne. To jest taki okres, kiedy będziecie starali też się jakoś po prostu tutaj zregenerować psychicznie i emocjonalnie tutaj tak samo. To jest tutaj też no, bardzo duży na to nacisk. To jest tydzień też po prostu pracy nad swoją pewnością siebie, tak, tutaj, nad swoją po prostu taką energią. To też będzie tutaj bardzo istotne. Macie taki tydzień, w którym możecie mieć, może wam być łatwiej trochę, żeby tą pewność siebie uzyskać, tak? I będziecie mieć więcej takiej trochę dozy władczości, że chcecie po prostu rządzić, przewodzić tutaj. Tak samo. To będzie też bardziej oczywiście tutaj u Was zaznaczone. W tym tygodniu macie szansę też znaleźć u siebie większą po prostu gotowość na zmianę, tak żeby się przełamać, wyjść z pewnych ram, z pewnych tutaj konwenansów. Tak samo tutaj. Nie bójcie się podejmować też, kochani, śmiałych tutaj decyzji, bo wasze spojrzenie też tutaj, tak, na to, co się dzieje w waszym życiu, może być trochę po prostu mylne, tak, albo za bardzo po prostu takie pesymistyczne tutaj. Warto w tym tygodniu poświęcić się takiej typowej autorefleksji, dokąd zmierzacie i co chcecie po prostu dalej od życia tutaj uzyskać w tym wypadku, kochani, tak samo. Z racji tego, kochani, że nów w lwie będzie teraz, kochani, w niedzielę, to u Was może być, kochani, też jakaś motywacja i taka transformacja osobista i mentalna, że zmienicie po prostu też swoje nawyki lub zmieni się Wasze podejście do niektórych po prostu problemów. Tydzień jest pełen, kochani, analiz, a to, że Wasz patron się po prostu cofa, skupia Was, kochani, tutaj typowo na tym po prostu, żeby przeanalizować swoje cele, swoje życiowe aspiracje i sobie je od nowa poukładać w głowie. I oczywiście tego Wam bardzo serdecznie życzę. Trzymajcie się ciepło, pozdrawiam, pa pa.